Umiłowane siostry i bracia, przytoczę wpierw przykład. Pewien człowiek potrafił cierpliwie stawiać czoła nawet największym trudnościom i problemom życia, nie okazując największy, yy, przy tym niezadowolenia i goryczy. Jeden z jego bliskich przyjaciół poprosił go kiedyś, by zdradził mu tajemnicę swego nieustannego zadowolenia i radości. Z łatwością mogę cię nauczyć tej sztuki, odparł stary człowiek. Chodzi o to, by czynić właściwy pożytek z oczu. Przyjaciel na początku nie rozumiał tej odpowiedzi. Stary człowiek wyjaśnił mu dalej. Niezależnie od sytuacji, w której się znajduję, najpierw spoglądam w niebo i przypominam, so-, przypominam sobie, że moim głównym celem jest się tam dostać. Później spoglądam na ziemię i przypominam sobie, jak niewiele miejsca zajmę po śmierci. Następnie rozglądam się wkoło i widzę wielkie rzesze ludzi, którzy pod każdym względem są mniej szczęśliwi niż ja. W ten sposób uczę się, gdzie jest źródło prawdziwego szczęścia, gdzie powinny mieć kres wszystkie nasze troski i jak niewiele mam powodów do niezadowolenia. Są mniej szczęśliwi niż ja. To Polacy mojej ojczyzny, moi rodacy, najmilsi. Rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty przyniósł klęskę Rosji w wojnie krymskiej. Okazało się, że Imperium Rosyjskie było kolosem na glinianych nogach. Carska armia zacofana i przeżarta korupcją została pokonana przez siły Imperium Osmańskiego, wsparte oddziałami angielskimi i francuskimi. W Polakach będących pod, pod rosyjskim zaborem obudziła się nadzieja na reformy w Królestwie Polskim. Tym bardziej, że car Aleksander drugi po przegranej wojnie planuje reformy również ustrojowe w całej Rosji. Są tacy, którzy mówią, że można by pokusić się o uzyskanie autonomii dla królestwa. Są tacy, którzy myślą o walce z bronią w ręku i marzą o odzyskaniu niepodległości. Dodatkowym bodźcem podsyca-, podsycającym marzenia o odzyskaniu wolności będzie ogłoszone w, mar- w marcu tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku utworzenie Królestwa Włoch. W czerwcu tysiąc osiemset sześćdziesiątego zmarła Katarzyna Sowińska, wdowa po generale Józefie Sowińskim, legendarnym obrońcy Woli w czasie powstania listopadowego. Jej pogrzeb zamienia się w wielką patriotyczną demonstrację. W czasie ceremonii pogrzebowej mało kto pamięta, że w noc listopadową generał starał się powstrzymać podchorążych i niewiele zabrakło, by przypłacił to życiem, a jego nazwisko znalazło się, znalazłoby się na pomniku oficerów poległych za wierność carowi.
Od pochówku wdowy na cmentarzu ewangelicko-reformowanym przez Warszawę przechodzą kolejne manifestacje. Ponieważ jest ich coraz więcej, a atmosfera w mieście stara, stała się gorąca, wiekowy namiestnik Michał Gorczakow zdecydował się na użycie wojska przeciw manifestantom. dwudziestego piątego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku kozacy szarżują na zgromadzony tłum, a dwa dni później przed kościołem świętej Anny na krakowskim przedmieściu padają strzały. Około setki uczestników demonstracji odniosło rany, a pięciu padło zabitych. Namiestnik był przerażony, obawiał się wybuchu powstania narodowego, zatem wyraził zgodę na ustępstwa. Z ulic Warszawy zostaje wycofane wojsko, powołano delegację miejską złożoną z najznakomitszych przedstawicieli warszawskiego społeczeństwa i de facto przez pewien czas sprawują władzę w mieście oraz zgodził się także na manifestacyjny pogrzeb pięciu zabitych. Pogrzeb zamienił się w wielką demonstrację patriotyzmu i polskości. Za trumną poległych szli księża katolicy, ewangelicy oraz rabini. Wszyscy wspólnie modlili się nad otwartym grobem na Starych Powązkach. Mogiła pięciu poległych stała się najważniejszym grobem dla polskich patriotów aż do odzyskania niepodległości. Każdy, kto w Polskę wierzył, musiał odbyć do niej pielgrzymkę jak muzułmanin do Mekki. Wspierany przez dyrektora głównego Komisji Rządowej Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, margrabiego Aleksandra Wielopolskiego, Gorczakow pragnął załagodzić sytuację. Aleksander Wielopolski starał się uzyskać daleko idące ustępstwa od władz rosyjskich, jednocześnie tłumiąc dążenia niepodległościowe i myśl o powstaniu. To jemu Jerzy Czech poświęcił przepiękny tekst Margrabia Wielopolski, znakomicie zaśpiewany przez Przemysława Gintrowskiego. Przez plac Saski czerkieskie sotnie pędzą, a przed zamkiem sto ognisk dzisiaj płonie. Jak pan robi to, wasza ekscelencjo, że po każdej nienawidzą cię stronie? Pan margrabio, nie mylisz na rozkaz, na rozkaz, więc u cara toś jest podejrzany, już podejrzany. Nie uwierzy Petersburg ani Moskwa, ani Moskwa Polakowi, co własne ma plany. Pan margrabia wciąż kroczy po linie, przepaść z lewej, przepaść po prawej. Jeśli z ręki rodaka nie zginie, to z urzędu odejdzie w niesławie. Tymczasem ósmego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku dochodzi do masakry na Placu Zamkowym. Wojsko otwiera ogień, do manifestujących pada około setki zabitych, a symbolem rosyjskiego terroru staje się młody chłopak Michał Landy. Gdy trafiony kulami upadł ksiądz Mnich idący na czele tłumu z krzyżem w ręku, Landy podniósł z warszawskiego bruku krzyż i stanął na czele demonstracji. Krzyż w tamtym czasie miał nie tylko znaczenie religijne, ale był jednym z symboli polskiego oporu przeciwko rosyjskiej władzy i prawosławiu, z jakim władzę utożsamiano. Podniesienie krzyża przez Landego miało dodatkowy wymiar, gdyż chłopak był Żydem. Landy padł śmiertelnie ranny od następnej salwy rosyjskich żołnierzy. Jego grób stał się kolejnym miejscem odwiedzanym przez patriotów. W maju tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku umiera Gorczakow, a namiestnikiem na krótko zostaje generał Niko- Nikołaj Suchozaniec, zwolennik silnej ręki i terroru wobec Polaków. Notabene Suchozaniec był wnukiem generała Antoniego Madalińskiego, bohatera insurekcji kościuszkowskiej. Wielopolski, początkowo zwolennik silnej ręki i siłowego rozwiązania problemu, składa dymisję, udaje się do Petersburga, gdzie przekonuje cara, że jedyną drogą ustępstw moż-, można załagodzić nastroje w Królestwie Polskim. Mikołaj Suchozaniec został odwołany, a w sierpniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku nowym namiestnikiem Aleksander drugi mianował generała Karola Lamberta. Katolika, co w Królestwie Polskim nie było bez znaczenia. Generał Lambert zezwolił na demonstracje i patriotyczne śpiewy w kościołach oraz próbował negocjacji z ugodową częścią liczących się przedstawicieli polskiego społeczeństwa, przez co wielu urzędników rosyjskich zarzucało mu zbytnią pobłażliwość wobec Polaków. Tymczasem zbliżał się piętnastego października, rocznica śmierci Tadeusza Kościuszki. Nawet ugodowy Lambert obawiał się, że może dojść do wystąpień, których rosyjskie wojsko nie będzie w stanie opanować. Bał się, że manifestacje przerodzą się w walki uliczne. Podjął zatem decyzję o wprowadzeniu stanu wojennego, co nastąpiło czternastego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Wojsko rozbiło obozowiska na warszawskich placach, obywatelom zakazano udziału w zgromadzeniach, a zatrzymani podlegali sądom wojskowym. Polacy zlekceważyli zakaz i masowo udali się do kościołów, by modlić się za naczelnika Kościuszkę. W takiej sytuacji wojskowy generał-gubernator nienawidzący Polaków Aleksander Gerstenzweig, zwolennik silnej ręki, wydał żołnierzom rozkaz wkroczenia do świątyń i aresztowania modlących się. Trzy tysiące zatrzymanych pognano na cytadelę. Katolickie duchowieństwo w akcie protestu nakazało zamknięcie kościołów. Solidaryzując się księ-, z księżmi, rabini polecili zamknąć synagogi do chwili, gdy kościoły zostaną ponownie otwarte. Ponieważ generał-gubernator Gerstenzweig poinform-, nie poinformował namiestnika generała Lamberta o swojej decyzji, ten wpadł w furię, natychmiast nakazał zwolnić zatrzymanych, zaś w Pałacu Namiestnikowskim doszło do burzliwej rozmowy pomiędzy oboma przedstawicielami cara w Warszawie.
Wymiana zdań była tak burzliwa, że Lambert spoliczkował Gerstenzweiga. To już była sprawa honorowa, ale ze względu na stan wojenny pojedynki były zakazane. Panowie zdecydowali się zatem na pojedynek amerykański. Z woreczka losowali kule w dwóch kolorach. Ten, który wyciągnie białą kulę, miał popełnić honorowe samobójstwo, strzelając sobie w głowę. Białą wylosował generał-gubernator Gerstenzweig. Strzelił do siebie, ale umierał kilka dni. Wstrząśnięty Lambert podał się do dymisji i opuścił Warszawę. Na pewien czas zastąpił go Nikołaj Suchozaniew. Suchozaniec, a wkrótce na jego miejsce do Warszawy przybył kolejny zwolennik terroru i rządów silnej ręki, generał Aleksander Lüders. Rozpoczęły się prześladowania Polaków i wszelkich przejawów polskości oraz patriotyzmu. Namiestnik tropił również wszelakie przejawy nieprawomyślności, również w wojsku, i doprowadził do skazania na śmierć trzech oficerów biorących udział w antycarskiej konspiracji. trzeciego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku czwarty oficer pochodzenia ukraińskiego, Andrzej Potiebnia, strzelił namiestnikowi w głowę w Ogrodzie Saskim. Lüders przeżył, ale opuścił Warszawę, by nigdy nad Wisłą nie powrócić. Andrzej Potiebnia poległ, walcząc w szeregach powstańców styczniowych w bitwie pod Skałą piątego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Scena zamachu na generała Aleksandra Lüdersa została zrekonstruowana w krótkim filmie Jarosław Dąbrowski. Lüdersa zastąpił carski brat, książę Konstanty, nie mylić z księciem Konstantym, sprawującym urząd przed wybuchem powstania listopadowego. Książę wspólnie z margrabią wielopolskim próbował przeprowadzić głębokie reformy w Królestwie Polskim. Cywilne urzędy obsadzał Polakami, próbował wprowadzić autonomię królestwa oraz stopniowo odwoływał stan wojenny w poszczególnych guberniach. Było już jednak za późno. W całym zaborze rosyjskim wrzało, zbliżał się nowy rok tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Rok w styczniu nowego roku, pragnąc uspokoić nastroje, margrabia wielopolski inicjuje pobór młodych ludzi do carskiej armii. Słynna branka. Osiągnął efekt przeciwny do zamierzonego, wybuchło powstanie narodowe. Najmilsi, żeby nie płakać, trzeba co najmniej raz pomyśleć. Dzisiejsza trzecia niedziela Adwentu, zwana Gaudete, radujcie się, jest wyjątkowa w czasie Adwentu. Ze względu na swą radosną tematykę i nastrój, jaki wprowadza do liturgii. Zwłaszcza Słowo Boże przed chwilą dzisiaj odczytane zachęca każdego z nas do radości oraz pragnie nam wyjaśnić, na czym powinna naprawdę polegać w życiu chrześcijanina radość. Słowo Boże uczy nas, jak ów mędrzec opowiedzianej historii, gdzie jest źródło prawdziwego szczęścia i gdzie powinny mieć kres wszystkie nasze troski.
Niech się rozweseli pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje step i niech rozkwitnie. Między innymi tymi słowami prorok Izajasz zaprasza dziś do radości każdego z nas. Nas, którzy nierzadko przez życiowe przeciwności, upadki w grzech oraz zniechęcenia w wierze, w modlitwie czy relacjach międzyludzkich, jesteśmy podobni do wysuszonej, spieczonej słońcem pustynnej ziemi. Izajasz zachęca do radości, ponieważ bliski jest czas przyjścia Mesjasza, który nadchodzi, aby zbawić każdego z nas. Blisko jest zarówno uroczystość Bożego Narodzenia, którą będziemy świętować już za kilka dni, jako pamiątkę narodzin Jezusa, jak również co bli-, coraz bliższy jest dzień powtórnego przyjścia Chrystusa, który zakończy czas naszego życiowego adwentu, utęsknionego oczekiwania na spotkanie z tym, który jest źródłem najgłębszej radości. Izajaszowi chodziło o coś głębszego, mianowicie o to, że prawdziwą radość w naszym życiu możemy czerpać z zażyłej przyjaźni z Bogiem i układania swego życia zgodnie z Bożymi przykazaniami. Tylko Bóg może przemienić nasze serca oraz dusze, suche jak step, z powodu dotknięcia grzechem i sprawić, że życie każdego z nas rozkwitnie jak majowa łąka, tętniąca życiem i radością. Bliskość nadchodzących świąt też jest zwiastunem wielkiej radości, jaka może gościć w naszych sercach każdego dnia, zawsze wtedy, gdy pozwolimy Jezusowi rodzić się nie w ubogiej stajni, ale w naszych sercach pełny miłości względem Niego. Święta Matka Teresa z Kalkuty napisała kiedyś piękne słowa: zawsze ilekroć się uśmiechasz do swojego brata i wyciągasz do niego rękę, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Zawsze ilekroć milkniesz, by innych wysłuchać, zawsze kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, zawsze kiedy dajesz odrobinę nadziei załamanym, zawsze kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są twoje możliwości i jak wielka jest twoja słabość, zawsze ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. A święty Jakub apostoł zaprasza nas w drugim czytaniu do pielęgnowania w codziennym życiu cnoty cierpliwości. Jak bardzo jest nam ona potrzebna, gdy nieraz łatwo zniechęcamy się w czynieniu dobra, kiedy nasze dobre intencje inni raz po raz źle odczytują i interpretują po swojemu, kiedy trudno jest nam znaleźć radość w modlitwie, zniechęcamy się może czasem do regularnej spowiedzi, bo wciąż, wciąż przytrafiają się nam te same grzechy, zniechęcają się mąż i żona, kiedy trudno jest im się porozumieć w kluczowych sprawach małżeńskich i rodzinnych. Trwajcie w cierpliwości, bracia, aż do przyjścia Pana.
Porównuję też chrześcijańską cnotę cierpliwości do rolnika, który po zasianiu ziarna wytrwale oczekuje, aż wyda on, ono plon. Już wiecie, potrzeba współpracy człowieka z Bogiem. Człowiek przygotowuje glebę, sieje ziarno, ale to Bóg daje ożywczy deszcz, promienie słońca i wzrost nasienia. Pięknie ujął to święty Ignacy Loyola. Módl się, to, to, to tak, jakby wszystko zależało od Boga. Dzisiaj zaś tak, jakby wszystko zależało od ciebie. Działaj zaś tak, jakby wszystko zależało od ciebie. Powierzanie się Bogu na modlitwie z ufnością, że On pomoże nam działać właściwie w naszym życiu i dokonywać dobrych wyborów. To wbrew pozorom niełatwa, ale z pewnością skuteczna podpowiedź na praktykowanie cierpliwości w naszym życiu. W tym miesiącu, grudniu, Polacy świętują w Malborku i w innych pięknych miejscach ojczyzny naszej raz jeszcze biblijną, a to znaczy jakby najmniejszą miłość, która stąpi na ziemię w nasze kolejne Boże Narodzenie. Jezus Chrystus, Syn Boga, Słowo wcielone. Tymczasem pejzaż zimowy z chatami i wędrowcem wyrósł może na ruinach piastowskiego zamku. Telewizja, której nie znam, oferuje obrazy rodem z Namibii, gdzie czas zwalnia, przestrzeń zachwyca bezkresem. Idealna na spotkanie z dziką naturą, majestatycznymi wydmami i kulturą plemion, które wciąż żyją w rytmie pustyni. Telewizja, starając się, odsłania coś, co nie jest jądrem polskości. Rzeczywiście jesteśmy republiką. Putin wciąż rządzi wszechpotężną Rosją. Zapraszamy multiinstrumentalistę Gordona Matthew Sumnera, Stinga. Nieuchwytnie brniemy w braku tego, co Polskę stanowi. Chciałbym tutaj wspomnieć o ojczyźnianej aferze ceglanej. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy, czterdziesty dziewiąty. Wrocław dostarcza cegły na odbudowę Warszawy. Z perspektywy okoliczności, w jakich żyli ludzie w tamtych czasach, odbudowa stolicy była priorytetem. Co więcej, status granicy na Odrze i Nysie, jak również status tak zwanych ziem odzyskanych nie były jasne. Mieszkańcy tych ziem, w tym Wrocławia, którzy byli przesiedleńcami najczęściej z Kresów Wschodnich, które Polska utraciła w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, nie dbali równie gorliwie o poniemieckie domy i mieszkania jak o swoje, gdyż spodziewali się, że mogą być tu tylko czasowo. Na mocy konferencji pokojowej, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Poczdamie, Wielka Trójka, Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Wielka Brytania podjęła decyzję o przekazaniu Polsce zarządu nad tymi terenami, jednak formalnie status ten miał być tymczasowy do czasu podpisania ostatecznego traktatu pokojowego z Niemcami. Niemiecka Republika Demokratyczna uznała granicę na Odrze i Nysie Łużyckiej w układzie podpisanym w Zgorzelcu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Natomiast Republika Federalna Niemiec dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku uznała de facto istniejącą granicę zachodnią Polski na Odrze i Nysie Łużyckiej w układzie o podstawach normalizacji wzajemnych stosunków.
Ostatecznie potwierdzenie naszej zachodniej granicy de jure nastąpiło dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na mocy traktatu o ostatecznym uregulowaniu w odniesieniu do Niemiec. Traktat dwa plus cztery. Został on podpisany przez Zjednoczone Niemcy oraz cztery mocarstwa okupacyjne: Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Wielka Brytania i Francja. Ostatecznie uregulował on status Zjednoczonych Niemiec i potwierdził ich granice, w tym zachodnią granicę z Polską na Odrze i Nysie Łużyckiej. Szacuje się, że do odbudowanej z gruzów Warszawy trafiło zaledwie około dwieście wagonów cegieł. Co stało się z resztą? Duża część transportów, które miały trafić do Warszawy, nigdy tam nie dotarła. Cegły były często kradzione lub wykorzystywane do odbudowy innych miast i osiedli. Nowej Huty. Z powodu chaosu pierwszych lat powojennych i wspomnianych nadużyć brakuje wiarygodnych, pełnych statystyk dotyczących liczby wagonów, które faktycznie dotarły do Warszawy. Badacze tego zagadnienia opierają się na danych szacunkowych. W czasie trwającego prawie cztery miesiące oblężenia Wrocławia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zginęło około sto tysięcy osób, a sześćdziesiąt pięć procent miasta zostało niemal zrównane z ziemią. Przez kolejną dekadę osiemnaście milionów sześciennych gruzu oraz setki nieuszkodzonych budynków w mieście służyły decyzją Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów za rezerwuar cegieł dostarczający materiału do odbudowy Warszawy. Wrocław obok Szczecina był wówczas określany mianem cegielni P R L u, a z jego zniszczonych budynków pozyskiwano setki tysięcy cegieł. Co więcej, dotyczyło to nie tylko zniszczonych budynków, gdyż cegłę pozyskiwano z rozbiórek, a te dotyczyły także budynków w dobrym stanie zachowania. Cegłę z Wrocławia wysyłano do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Rok wcześniej uruchomiono dużą cegielnię w Zasławicach koło Nowej Huty. W tym miejscu należy podkreślić, że wbrew oficjalnej propagandzie cegły z Wrocławia w większości poszły na budowę Nowej Huty, a nie Warszawy. Z pozyskiwaniem cegieł z Wrocławia związana była duża afera gospodarcza, która zakończyła się wyrokami skazującymi. Oficjalnie cegły miały służyć do odbudowy zniszczonej Warszawy i innych miast. Jednak spora część z milionów cegieł wywiezionych z miasta Wrocławia, wcześniej nazywanego Breslau, nigdy do stolicy nie dotarła. Dzisiejsza Ewangelia wprawdzie nie mówi wprost o radości, ale Jezus, odpowiadając na pytanie Jana Chrzciciela o to, czy jest on faktycznie tym, który ma przyjść, czy jest Mesjaszem, wskazał na znaki zbieżne z tymi, o których mówił prorok Izajasz. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. Po tych słowach dodaje także, a błogosławiony, prawdziwie szczęśliwy jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Ten sam Jezus, który dokonywał tych wielkich cudów dwa tysiące lat temu, pragnie dokonywać wielkich rzeczy także w Twoim życiu każdego dnia, ilekroć bez wątpienia w Jego moc pozwolisz Mu rodzić się w Twoim sercu. Kochani, Senność gęsta jak śnieg i krążąca jak śnieg zasypuje śnieżnymi płatkami sennymi bezprzyczynny mój dzień, bezsensowny mój wiek i te ślady bezładnych moich kroków po ziemi. Jeśli chcę, mogę spać, jeśli chcą, mogą wstać. Jeśli chcę, mogę wstać, siąść przy oknie z gazetą z zeszłego tygodnia albo iść w senność dnia, wtedy inny nie ja. Siedząc w oknie zobaczy dalekiego przechodnia, czy to dobrze, czy źle, tak usypiać we mgle, szeptać wieści pośnieżne, podzwonne, spóźnione, czy to dobrze, czy źle, snuć się cieniem na tle kołującej śnieżycy i epoki przyćmionej. Śnieg pierzyną mi legł, wiek godzinę mi zbiegł w białej drzemce, puszystym, przypruszonym spacerze, bezprzyczynny mój dzień, bezsensowny mój wiek, pisał Julian Tuwim. Niech te ostatnie dni Adwentu wzmogą w nas pragnienie dobrego przygotowania naszego wnętrza na przyjście Zbawiciela. Otwórzmy więc drzwi naszych serc na Jezusa, którego pełni mocy i łaski możemy doświadczyć już teraz. Uczestnicząc w cudzie tej Eucharystii, pozwólmy Mu przemieniać nasze życie, prawdziwie szczęśliwe, bo oparte na dobrej i radosnej nowinie Ewangelii. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu spokoju, zdrowia. Niech ten czas będzie okazją do wytchnienia i refleksji. Składam serdeczne życzenia pełnych harmonii świąt, pomyślności i wielu sukcesów zawodowych w nadchodzącym nowym roku. Amen.